Kontynuujemy sagi, zeskakujemy z mostu, podchodzimy, Obito zahaczył szybką dętkę na Sasku, więc zrywamy tego busika, niech on puchnie sobie. Poczekamy, aż, aż braciak dobiegnie i, i kolejne podejście robimy. No te sagi już kurczę tutaj potężnie są, nieraz kurde ręce całe popocone były, trzeba było klikać. Kiba też musiał tutaj odbiegać, bo potężny damage dostawał z boku, chociaż wcale go nie trzymał na sobie. Ale z tego co pamiętam, to tylko Sasek takie buły walił drugiemu tankowi w pobliżu. Całe szczęście udało się go dobić. Gadamy potem sobie z Madarą, szybki tepeczek. Czekamy, aż cała ekipa się tepnie i lecimy dalej. Standardowo do Tsunatki, potem na Mioboku z żabą pogadać. Tepamy się na Kiri. Nie Kiri, tylko Turtle Island. Będziemy robić y, kałamarnicę. Ona to już w ogóle żadne wyzwanie. Bez problemu zleciała. Ubiliśmy i szybko do depo zapieprzamy, żeby na Battlegrounda zdążyć. Wylądowaliśmy w drużynie czerwonej, więc szybka zawijka lota, lecimy klepać typów. Kisame dwieście sześćdziesiąty poziom, więc drugi specjal się odblokował. Pierwszy to był Paral, nad drugim ma klateczkę, także fajniutko. Jestem w stanie coś tam łapać tych ludzi. Zdarzały się tu wywałki, ale standardzik. Pucha podkleił się, dobił jeden zero dla niego. My sobie gdzieś tutaj dalej biegamy, staramy się coś łapać z tymi klatkami. Tutaj fajnie mnie dokleili, trochę sobie pouciekałem, ale niestety nie dałem rady. Katon Pili trochę się popaliło. Odhaczamy puchę. jeden jeden S. Gościu nas tu solo klepał, więc klatka i zawika, uciekamy od niego. No i koniec, dwieście sześćdziesiąt dwa do sześćdziesięciu trzech, spora przewaga. Bywa i tak.
Się kurwa dwadzieścia osób na siebie rzuca, to tak szczerze gówno widać. To nawet jak masz, nawet jak masz spele wyłączone.
Kuzyn coś tam pomarudził sobie o tym P V P, ale nie ma co się dziwić, jak konanką biega. My dalej kontynuujemy sagi. Shadow Clona robimy, czyli swoje odbicie. Będziemy się jeden na jeden z Kisame pizgać. Każdy musi wejść w ten wodospad z ekipy. Wszyscy zrobili, więc zgrupowani lecimy na Kuramę bić. Fajne miejsce. Dwóch dipsów, dwóch tanków, więc powinno być easy. No ale tak jak już mówiłem przy Sasku, te, te sagi potrafią się wgryźć. Tutaj już nieraz się, kurczę, Red H P zaświeci. Tak samo w następnych sagach.
Z tego co słyszałem, to Kurama podobno strasznie mocna miała być. E, a późniejsze sagi powinny być niby delikatnie słabsze, a, a z tego co wychodziło, to kurczę, te sagi po Kuramie jeszcze gorsze <laughs> były. Tu też była tragedia, już, już zawijkę chciałem robić. Już mi się odechciewało tego tankować. Tutaj dwóch tanków naraz był w stanie zrobić ten Kisame prawie. Buła dla mnie, Kiba prze-, y, zabiera go. Znowu buła dla mnie, bo zabrałem. On wcisnął prowołka, znowu on czerwony, ja czerwony. Kurde, tutaj ładnie się wgryzł rąbany. <laughs> Kilka razy się zaświeciłem, ale dociągnęliśmy to do końca, na szczęście. Następny będzie Deidara i to już całe szczęście, kurde, ostatnia saga, bo ja już dosyć miałem, one tak pizgały rąbane. Tutaj na górze w ogóle konanka nasza się świeci, ledwo się odhealował, znowu <laughs> dostał w bułę. Kudłacz to tam w ogóle wyrąbane ma z boku stoi, też na czerwono się świeci. Wszyscy, kurde, wszyscy dostawali. Tutaj już potężny ekwipunek miał, także bez tego nie byłoby tak kolorowo. Deidara skończony. Przyszła kolej na to, żeby zrobić mirrorę z, z evenciku. Trochę się tego uzbierało. Ekipę wzięliśmy, czwórkę sobie porobiliśmy. Co prawda lód dzielony na czterech, a nie, nie lód, tylko exp dzielony na czterech. Więc trochę słabo, można było to samemu robić, ale gramy w ekipie, to gramy w ekipie, a nie. Coś tam wysypały te bosiki. Jak napotkacie się znowu na ten event, bo aktualnie już go nie ma, to musicie zebrać sto tych tokenów, następnie klikacie sobie w te tokeniki, one wam się zmieniają losowo, te lusterko z bosikiem i żeby przyzwać bosika, to kliknijcie sobie na niego, potem gdzieś w jakieś randomowe miejsce i wyświetli wam się przedział levelowy, na którym będziecie musieli znaleźć moba, nie? Tam w zakładce z potworami macie pokazane, na jakie levele one są i musicie znaleźć w tym przedziale, co wam na czerwono się podświetliło przy klikaniu mirrora. Znajdziecie mobka, klikacie na niego, przyzywacie go i możecie robić. Jeśli będziecie mieli jakieś ulepszone moby typu y, żółty, fioletowy, niebieski, to takie, na takim mobie będziecie musieli to przyzywać.
Także tu akurat problem się pojawia. My jeszcze mamy Grave Diggera na stanie niebieskiego. On da tam chyba ponad dziewięćdziesiąt milionów expa, także potężnie. Tylko że musimy znaleźć na przedziale levelowym niebieskiego moba. Następnie e, tutaj chyba nawet z kuzynem sobie polatałem, albo sam. Zbieramy crystal gemy do Ninso misji. Będziemy potrzebować uzbierać tego czterysta. Także bierzemy od niego kilo, wyciągamy z tej skrzyneczki, a potem po, po tej miejscówce biegamy, klikamy na, na kamyczki. Zdarzały się też giveawaye na live'iku, także jak coś, to wbijajcie, pilnujcie. Oddajemy crystal gemy. Następnie będzie y, emblemik na Sunie, ale my w tym momencie zrobiliśmy sobie Gaidena na najwyższym poziomie. Ja się trochę go obawiałem, nie wiedziałem, czego się tutaj spodziewać, bo pierwszy raz to robiłem. Na całym Gaidenie zaświeciłem się tylko raz na czerwono właśnie w tym momencie. A tutaj była mega lipa, bo się zaczytałem na czaciku, na live'iku. Myślałem, że wave'ik poszedł. Szybka cofka w dół i kurde buła na strzała. A G. Po Gaidenie było kolejne losowanie. Tym razem już yy, nie robiliśmy, kurczę, najwyższego poziomu, żeby tyle czasu nam to nie zajmowało. Nowy gracz z filmików z YouTube'a do nas zawitał, także pomagam jak mogę. Rzuciłem coś tam itemiki i na dziesiątym levelu Hidan wyposażony był, mógł sobie grać. Yy, zrobiliśmy misję. Do końca Ninso jest już skończone. Ancient Stone'y przy okazji jak Crystal Gemy zbieraliśmy, to się wydropiło, więc oddajemy do Iruki. No i ten nowy evencik z kluczami. Przy dropie po prostu podchodzicie sobie do niego i, i klikacie te, te kluczyki na maszynkę. Następna misja na Mioboku. W tym momencie musimy uzdrowić trzydzieści roślinek zainfekowanych. My tego nie zrobimy za pierwszym razem, bo dosyć mało tego jest, więc tu się będziemy wracać. Potem na Otsutsuki robimy piętnaście golden coinów. Trzeba pobiegać, to raczej nie jest jakieś większe wyzwanie. Tyle co te sentinele i... I co? I ten Dark... Dark Samuraje. Wróciliśmy z powrotem na Mioboku. Przeklikaliśmy do końca, oddaliśmy misję. Także z głowy. Jeszcze na Battlegrounda, ale tutaj już było mm, dosyć martwa edycja już jest. Mało kto gra, więc w kilka osób sobie biegaliśmy. Kolejny giveaway.
Pobiegaliśmy sobie po Akatsuki, widz przyszedł nas odwiedzić. On tam ponad pięćsetny poziom ma, miał, zdziwiony byłem, że mnie nie, nie ten, nie podhaczył. I teraz jedno z najlepszych ekspowisk możliwych po trzysetnym levelu. My tu nawet przed trzysetnym we dwójkę biegaliśmy. Sahiko, coś pięknego. Wzięliśmy sobie z Konanką taska. Pobiegaliśmy troszeczkę. Klucze nawet dropiły fajnie. Dostaliśmy od widza y, cztery klucze. Ja powiedziałem dawaj, bo będzie na odcineczek. Y, Luta ci oddam. Przeklikałem mu te klucze, okazało się, że one levele dają, także <laughs> ziomek został oskamowany. Tyle co mogłem, to mu oddałem resztę tych kluczy. Zdążyliśmy zahaczyć na World Bossika, na A O I, była ekipa. Coś tam zdążyłem się podkleić, ale no niestety nic nie poleciało. Troszeczkę później znowu zauważyłem, że dziś bossik się reexpi. Podlazłem, patrzę, ekipa czeka. Przywitałem się ładnie. Oni również do party dodali. Ubiliśmy bossika, znowu nic nie wyleciało, także lipa. Następna misja na Mioboku. Będziemy na Kagero Island, tam po prawej stronie w górze. Trzeba kliknąć tego grzyba, zebrać co tam trzeba do tej misji. Wracamy się, oddajemy z powrotem. Turtle Mission teraz wlazły od trzysetnego levela. Potrzebne nam jest pięćset bambusów. Tego też nie zrobimy za pierwszym razem, więc również jak przy, w przypadku Mioboku będziemy się tutaj wracać. Nie oddaliśmy do końca Ninso misji. Tutaj trzeba będzie wrócić się, oddać, odblokować sobie teleport. Będziemy robić kolejne misje. Potrzebny nam jest jakiś tam złoty proszek. Na lewo suny mamy N P C-ka, który będzie nas teleportował do miejscówki yy, z tymi mobami. Oddajemy. Następną misję, jaką dostaniemy od niego, to zebrać pięćdziesiąt tych kwiatuszków. Uważajcie, prawy górny róg, bo biegają tam heaveny. Wróciliśmy się po bambusy, zebraliśmy do końca, oddajemy. Następna misja na Turtle. Będziemy potrzebowali tego naszyjnika z Sentineli, żeby móc się teleportować i to w sumie tyle. Wchodzimy w T P K, zdajemy mu raport, wychodzimy, misja zrobiona, oddajemy.
Wracamy się z powrotem na misję. Zbieramy do końca te kwiatki, oddajemy je i są z głowy. W tym momencie dropimy yy, Black Piece'y, Black Armor Piece'y, części, kurde, czarnego armora, coś takiego. Stówkę trzeba było ich wydropić. Jakiegoś większego problemu tutaj nie było, żeby expić na tym spocie, no nie za fajnie. Za wolno one schodzą. Oddajemy te, te fragmenty na Turtle. Następna misja. Będziemy musieli wybrać jeden z trzech bonusów i będziemy musieli na każdy bonus osobny, y, osobny itemek jest. My tego w tym momencie nie robimy, bo będą się wyświetlać komunikaty na czacie, że się zespałnił ten bosik. Będzie trzeba tego pilnować. W tym momencie robimy na Kagero Island yy, strzykawkę. Dosyć ciężki spocik. Jest to misja do, do medyka. Od razu zrobiona, więc ją oddajemy. I odblokowuje nam się w tym momencie daily misję medyka. Bierzemy sobie taska. Na co my tu braliśmy? Na Sahiko, jak żeby inaczej. Tysiąc sztuk. W tym momencie już sobie sami tutaj biegamy. Klucze tutaj dropią. I ja tutaj w tym momencie trzysta dwudziesty poziom mam. Na trzysta trzydziestym jest nowy spell, który nam zwiększy tempo levelowania. My na tych Sahiko yy, biegamy aż do trzysta pięćdziesiątego levela. Misja na dwieście pięćdziesiąty poziom Otsutsuki. Trzeba kliknąć yy, sześć tych lawa kamyczków. Ja tutaj postanowiłem, że będę biegać, bo te Otsutsuki trochę mocne są. I, i dobrze, że tak zrobiłem. Jakoś większych problemów tutaj z tym bieganiem nie było. Wiadomo, trzeba być po prostu czujnym i tyle. I, i na tym będziemy kończyć. piętnaście minut do końca. Dzięki wielkie za oglądanie. Odcineczki fajnie się przyjmują. Jak coś, to, to wpadajcie na tego Twitcha. Ja staram się odpalać te live'iki. Link do Twitcha będzie w opisie. Wpadajcie na Discorda, bo tam będą też info o, o live'ikach. No i co? I zostawcie jakiś komentarz, czego wam brakuje na tej serii, to zobaczymy, co da się zrobić. Także jeszcze raz dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się na ra.